Dziś porozmawiamy o jednym z najbardziej niezwykłych korzeni na świecie. O imbirze. Ten aromatyczny i lekko pikantny korzeń był używany od tysięcy lat w Indiach, Chinach i na Bliskim Wschodzie. I to nie tylko jako przyprawa, ale także jako naturalny sposób wspierania zdrowia. Oczywiście imbir nie leczy wszystkich chorób, ale jego wszechstronne działanie i potwierdzone właściwości sprawiają, że jest jednym z najcenniejszych produktów dla naszego organizmu. Co więc sprawia, że imbir jest tak wyjątkowy? Po pierwsze, zawiera ponad 100 aktywnych związków. Najważniejszy z nich to gingerol, silny przeciwutleniacz o działaniu przeciwzapalnym. Dzisiejsza nauka coraz częściej mówi o tym, że przewlekłe stany zapalne są jednym z kluczowych czynników starzenia się oraz wielu chorób. Dlatego regularne spożywanie produktów bogatych w antyoksydanty to świetny sposób na wspieranie organizmu. Po drugie, imbir doskonale wspiera trawienie. Pobudza wydzielanie soków żołądkowych, poprawia pracę jelit i pomaga zmniejszyć wzdęcia. Nic dziwnego, że nazywa się go korzeniem lekkiego brzucha. Wiele osób sięga po niego również przy nudnościach, w podróży lub po ciężkim posiłku. Kolejna ważna cecha to wsparcie odporności. W imbirze znajdują się substancje, które pomagają organizmowi szybciej radzić sobie z wirusami i bakteriami. Imbir rozgrzewa, poprawia krążenie i wzmacnia naturalne mechanizmy obronne. Dlatego zimą herbata z imbirem to nie tylko pyszny napój, ale także świetny sposób na wspieranie zdrowia. Imbir korzystnie wpływa również na naczynia krwionośne i ogólne krążenie. Delikatnie rozszerza naczynia, poprawia przepływ krwi i działa lekko rozrzedzająco. To szczególnie ważne dla osób, które dużo siedzą, mało się ruszają lub żyją w stresie. To jednak nie wszystko. Imbir może wspierać poziom energii, koncentrację i ogólne samopoczucie. Jego zapach działa pobudzająco, a naturalne związki dają delikatny efekt energetyzujący, znacznie łagodniejszy i stabilniejszy niż kawa. Teraz przejdźmy do najważniejszego: jak prawidłowo używać imbiru, aby w pełni skorzystać z jego właściwości. Najprostszym sposobem jest herbata imbirowa. Pokrój lub zetrzyj kawałek świeżego korzenia, zalej gorącą wodą i odstaw na 10 minut. Możesz dodać cytrynę i odrobinę miodu. To świetny napój na poranki i chłodne dni. Świeży imbir można również dodawać do codziennych posiłków. Wystarczy mały kawałek wielkości paznokcia, aby wzbogacić smak sałatki, zupy, potrawy mięsnej lub po prostu przegryźć go z plasterkiem cytryny. Ważne jednak, by nie przesadzać, bo imbir jest bardzo intensywny. Bardzo dobrze sprawdza się też w koktajlach. Przykładowo jabłko, marchew, odrobina kurkumy i szczypta startego imbiru tworzą prawdziwą bombę witaminową dla energii i odporności.
Popularnym sposobem jest tak zwany shot imbirowy. To mocna mieszanka soku z imbiru, soku z cytryny, odrobiny miodu i kropli oliwy. Taki mały napój potrafi pobudzić lepiej niż większość energetyków. Jeśli lubisz gotować, dodawaj imbir do potraw. Świetnie komponuje się z kurczakiem, rybami, warzywami i daniami azjatyckimi. Pamiętaj jednak, że długie gotowanie zmniejsza ilość aktywnych związków, dlatego najlepiej dodawać go pod koniec przygotowywania potrawy. Oczywiście warto wspomnieć o kilku zasadach ostrożności. Imbir jest bezpieczny dla większości ludzi, ale nie zaleca się jego nadmiernych ilości przy silnej zgadze, poważnych problemach żołądkowych lub podczas przyjmowania leków rozrzedzających krew. W innych przypadkach umiarkowane porcje są zazwyczaj bardzo korzystne. Najważniejsza jest jednak regularność. Jedna herbata niczego nie zmieni, ale jeśli włączysz imbir do swojej diety 3-4 razy w tygodniu, możesz odczuć poprawę trawienia, większą energię, lepszą odporność i ogólne wzmocnienie organizmu. To prosty i dostępny produkt, który naprawdę może poprawić jakość życia. Jeśli chcesz wspierać swoje zdrowie naturalnie, zacznij od czegoś małego. Od dodania do swojej codzienności odrobiny imbiru. To niewielka zmiana, która może przynieść duże korzyści. Jeśli podoba Ci się to wideo, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Napisz też w komentarzu, jak Ty używasz imbiru i czy chcesz osobny odcinek z przepisami. Dziękuję za oglądanie i życzę dużo zdrowia.